Na kanale mgsm.pl witam Was Adam Łukowski w towarzystwie Asusa Zenfone Max. Dlaczego Max? Może dlatego, że ma maksymalną baterię o pojemności 5000 mAh. Zapowiada się dobrze, a to dlatego, że poza tą dużą baterią telefon ma raczej średniopółkowe, niewyśrubowane parametry, czyli zapowiada się, że będzie pracował kilka dni. Zobaczymy, jeszcze nie sprawdzałem, przekonamy się o tym w dalszej części recenzji. A co to jest, co to są te niewyśrubowane parametry? Ekran 5,5 cala HD, zakryty Gorilla Glass 4, ale rozdzielczość niepowalająca przy tej przekątnej, po prostu wystarczająca, a na pewno energooszczędna. W środku pod ekranem pracuje Snapdragon 410, 4 rdzenie z zegarem 1,2 giga. Procesor jest wspierany przez 2 giga RAMu, pamięć wbudowana 16 giga plus to, co dostarczymy na karcie microSD i dwa aparaty. Z tyłu 13 z laserowym autofokusem, z przodu 5 megapikseli. Nic porażającego, ale tak jak powiedziałem, dzięki temu rzecz powinna być energooszczędna i pracować długo. Tak cały czas trzymam w ręku to pudełko i przypominam sobie, że powinienem powiedzieć, co w zestawie. Szczerze mówiąc nie wiem, bo to jest testówka i w moim pudełku był tylko zasilacz i kabel USB. Nie ma słuchawek, więc <clears throat> powiem szczerze, że nie wiem, a na opakowaniu nie ma informacji, co powinno być w środku. Zatem musicie to po prostu sprawdzić przy zakupie. Przyjrzyjmy się zatem naszemu Zenfonowi Max trochę bliżej. Telefon niebrzydki. Przód wykończono tak jak w większości Asusów gładką taflą szkła z dodanym pod spodem takim mieniącym się panelem. Ciekawy efekt wizualny, aczkolwiek zwróciłbym uwagę na sporą niezagospodarowaną przestrzeń pod ekranem i nad nim. Oczywiście pod wyświetlaczem znalazły się sensory systemu. One mają takie lustrzane tło, one są świecące, błyszczące, natomiast nie mają podświetlenia w ciemności, co uważam za spory minus, tu by się przydało jednak. Nad ekranem tradycyjnie przednia kamera i czujnik światła zbliżenia. No i rzućmy okiem teraz na boki urządzenia. To, co widzicie, wygląda jak metalowa ramka, ale jest z tworzywa, które, przyznam, metalu daje dość dobrze. No i dzięki temu, że tu mamy tworzywo, ten telefon nie jest zbyt ciężki, aczkolwiek no, metal też by był mile widziany. Jak już jesteśmy na górnej ściance, no to patrzymy. Słuchawkowy jack. Przesuwając się na kolejny bok, nie ma niczego. Spód, mikrofon i mikro USB.
No i na kolejnym boku mamy zgrupowane wszystkie przyciski, czyli włączniki, regulatory głośności. I tu bym zwrócił uwagę na to, że przyciski zdaje się, że są metalowe, a na pewno mają taki koncentryczny wzór, który ułatwia korzystanie z nich, po prostu ułatwia naciskanie. Pracują bardzo fajnie, mają taki wyczuwalny skok, ale bez nadmiernego luzu. No i spójrzcie, rzadkość, są oznaczone. Cuda, po prostu cuda. No i przejdźmy na tył. Tył wykończono tworzywem, które dość ładnie udaje naturalną skórę. Rzecz jest niebrzydka. Czy ja już tego gdzieś nie widziałem? Próbuję sobie przypomnieć, jaki telefon wyglądał bardzo podobnie, ale jak dobrze przeszukacie katalog nasz na stronie, to pewnie znajdziecie coś, co wygląda prawie tak samo. Ale zostawmy to. Rzecz jest ładna, fajnie wykończona. No i tu patrzymy, 13-megowy aparat, po jednej stronie ma okienko laserowego czujnika ostrości, po drugiej jest podwójna dwukolorowa dioda i mikrofon do kamery, bardzo rozsądnie umieszczony w pobliżu obiektywu, więc ścieżka dźwiękowa powinna wyjść całkiem porządna w filmach. Na dole szeroka szczelina, czyżby tu były głośniki stereo? Przekonamy się po zdjęciu pokrywy. A zatem zdejmujemy tylną pokrywę i patrzymy, co tam w środku. Pokrywa jest mocowana na zatrzaski. Przyznam, że trzeba się troszeczkę namocować, ale to dobrze, bo dzięki temu ona jest pewnie mocowana na miejscu, nie trzeszczy, nie wyczuwamy luzów. Czyli telefon sprawia wrażenie, jakby miał obudowę unibody, jakby był nierozbieralny. No i to wrażenie takie prawie że jest trafne, bo tu mamy takie pół unibody. Baterii nie wyjmiemy. Bateria jest zbudowana na stałe. Jak widzimy, zajmuje sporą część urządzenia, ale nie ma jak jej wyjąć. Nie ma tu żadnego miejsca, w którym moglibyśmy ją podważyć czy cokolwiek z nią zrobić. No i głośnik, patrzcie, to co mówiłem, szeroka szczelina, a głośnik tylko jeden po jednej stronie, jak widzimy. I tutaj nas troszeczkę styliści zrobili w konia. Spodziewamy się nie wiadomo jakiego głośnika po tej szczelinie, a mamy standardowy, nieduży głośnik. No i przejdźmy na koniec jeszcze do kart. Mamy tutaj tryb Dual SIM, dwie karty SIM wkładamy tu, wyraźnie oznaczone. No i kartę pamięci wkładamy jakby z przeciwnej strony w takie ciekawe gniazdko. Przyznam, że takiego gniazdka jeszcze chyba nie widziałem u Asusa. Ale wygląda, że to całkiem solidne mocowanie karty będzie. Zobaczymy oczywiście, jak to wygląda w codziennym użytkowaniu. Zobaczymy, jak sprawuje się Dual SIM. O wszystkim Wam opowiem za jakiś czas.
Zerknijmy na interfejs Zenfona, czyli Zen User Interface. Jak widzimy, ekran blokady już może się podobać, bo mamy na nim skróty do aparatu, telefonu i skrzynki SMS-owej. No a sam interfejs, cóż, ja uważam, że jest dość przyjazny. Przede wszystkim mamy sporo możliwości personalizacyjnych. Mamy tutaj takie specjalne podmenu, gdzie możemy sobie sporo z ekranem, z pulpitami porobić. Pomijam już oczywiście coś taką jak tapety. Tu jeszcze mamy możliwość zmiany wyglądu ikon, w całości całego zestawu ikon. Motywy, niezależnie jakby od zmiany ikon możemy zmienić motyw. Sporo różnych możliwości. Możemy na przykład również zmodyfikować rozmiar ikonek, a także jakby ich siatki, ich ułożenie, no i efekty przewijania oczywiście. Kolejne rzeczy, nawet podpisy pod ikonami możemy zmienić, żeby były inną czcionką, w innym kolorze. Także tu można sobie dość mocno się pobawić tym ekranem, dostosować sobie pulpity według własnych potrzeb i wymagań. No i Asus jeszcze dodaje trochę od siebie. Sporo aplikacji takich, powiedziałbym, bardziej czysto użytkowych. Tu w tym preinstalowanym kontencie nie ma raczej aplikacji czysto reklamowych, takich totalnie zbędnych. Większość z tych rzeczy, które tutaj mamy, mniej lub bardziej może być przydatna. Chociażby menedżer urządzeń pozwalający szybko wyczyścić pamięć jednym ruchem i pozbyć się zbędnych plików. Także sporo tutaj takich jest dodatków, które w dużym stopniu mogą uprzyjemnić korzystanie z telefonu i przyspieszyć je. Oczywiście są też standardowe apki od Asusa, jak choćby galeria, własny menedżer plików, własna aplikacja odtwarzacza. Czy jest coś zbędnego? Tak patrzę, patrzę, próbuję tutaj wybrać coś, co by było totalnie nieprzydatne, ale chyba w zasadzie nie widzę czegoś takiego, co zdecydowanie należałoby wyrzucić i o czym mógłbym powiedzieć, że od tylko zabiera miejsce w pamięci i nic poza tym. Cały interfejs pracuje dosyć, dosyć sprawnie, no i przede wszystkim jest sympatyczny i w wyglądzie, i w obsłudze. I tak zastanawiam się, na co mógłbym tutaj ponarzekać. Mnie osobiście najbardziej przeszkadzał brak podświetlenia dolnych przycisków do obsługi systemu, bo reszta interfejsu jest naprawdę bardzo fajna i daje się polubić. Asus Zenfone Max okazuje się być bardzo przyjaznym telefonem. Nie jest to mocarz, nie jest to flagowiec, ale ma coś, czego flagowce nie mają. Dużą baterię i jest w stanie pracować przynajmniej 2 dni, a czasem nawet 4. To zależy oczywiście od scenariusza użytkowania tego telefonu, od tego, co będziecie na nim robić. Jeżeli chodzi o parametry takie czysto już techniczne, to tak, wydajność powiedziałbym przeciętna, to nie jest mocarz, jest to telefon ze średniego segmentu cenowego, kosztuje trochę poniżej 1000 zł, także nie możemy wymagać nie wiadomo czego.
Ale wykonanie jest bardzo przyzwoite, obudowa jest co prawda w całości z tworzywa, ale wygląda dobrze. Naprawdę telefon może się podobać. Szkło z przodu mamy Gorilla Glass 4, czyli dosyć porządne. Wykonanie w porządku. Jeżeli chodzi o jakość ekranu, też nie powinniśmy narzekać. Jest to co prawda matryca HD, ale myślę, że wystarczy. No i troszeczkę zaskoczył mnie aparat fotograficzny. Po pierwsze robi dość porządne zdjęcia, dobre filmy, a do tego w interfejsie ma sporo różnych dodatków, które na tym pułapie cenowym przyznam, że trochę rzadko występują, a szkoda. No i na koniec jeszcze o interfejsie. Tu mamy interfejs firmowy Asusa, nazywa się Zen i rzeczywiście wprowadza nas w błogi stan Zen. Bardzo sympatyczny w użyciu ten interfejs jest, dość wygodny, nie ma jakichś poważnych błędów, natomiast zawiera kilka takich sympatycznych, przyjemnych rozwiązań ułatwiających korzystanie z telefonu. No chociażby to, że pobierane aplikacje mogą automatycznie lądować do wymyślonych, zdefiniowanych przez telefon samodzielnie folderów. Także jest to dosyć wygodne, ułatwia utrzymanie porządku na pulpicie, a działa zupełnie dobrze. Czyli generalnie oceniam ten telefon na mocną czwórkę. W swoim segmencie cenowym to naprawdę dobra propozycja i można mu różne rzeczy wybaczyć, a przede wszystkim należy go pochwalić za tą baterię. Jest naprawdę dobra i jest dużym atutem tego telefonu. Jest to urządzenie dla tych, którzy korzystają z telefonu intensywnie i niekoniecznie mają możliwość lub chcą go doładowywać każdego wieczora. Więcej informacji na temat Asusa Zenfone Max, a także na temat wielu innych telefonów znajdziecie na www.mgsm.pl/testy. Zachęcam oczywiście również do subskrypcji naszego kanału. Dzięki, cześć!